Witam, pozdrawiam serdecznie. Gotujemy sobie makaron na spaghetti. Jeszcze raz dziękuję Ci, Darek, za kuchenkę. Spisuje się idealnie. Proszę tylko spojrzeć. Makaron jeszcze twardy. Wrzuciłem do wrzącej wody. Ale myślę, że siedem osiem minut jak pogotuję, to będzie dobrze. Kuchenka sprawuje się idealnie. Bez zarzutów. Może pokażę jeszcze prezentację kuchenki z tej strony. Z tej. Pięknie gra, yy, wygwarowane znaki. Co przede wszystkim widać piękno płomienia. O, jak się dmucha od razu lepiej. No i co, proszę Państwa, no Alone in the forest. Czyli samo, jesteś samotnik w lesie. Przepiękna kuchenka, tu mi ogień się dogasił. Zaraz muszę spalić od nowa. Chciałem pozdrowić wszystkich oglądających i pozdrawiam serdecznie, Filip Piotrowski. Dziękuję.